Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. No to pierwsze sorka, że nie było święta, w sumie po świętach odcineczku. No ale jakoś tak właśnie święta i nie dałem rady tutaj nagrać odcineczka. No i co, teraz chcę nagrać odcinek, który miał być święta. Można powiedzieć parę rzeczy, które mieliśmy wykonać wtedy, wykonamy sobie teraz. A dokładnie wiecie co? No zaraz wam pokażę co. Musimy zobaczyć tak. Mamy tutaj losowanko, no mamy odebrane wszystko, więc tutaj nie jest problemu. Jak widzicie 28 nagrywamy tutaj właśnie odcineczek, bo jest troszkę czasu, więc nagrywamy. Tutaj mamy, ewencik się zakończył, faza zbierania się zakończyła, mamy wszystko pozbierane. Ile się nam dało? Co tutaj mamy? Na obiekty, zwierzęta, na dobra, tutaj mamy promocje jakieś, ale tutaj mamy do pozbierania. No i mi, jak widzicie, udało się mi uzbierać tylko 4000. Nie jest to za dużo, 4000, więc za dużo sobie nie zrobimy z tego. Następnym problemem są tutaj karty. Jestem ciekaw, czy te mam dwa. Zaraz to musimy sprawdzić. Zaraz to musimy sprawdzić, bo to jest ważne. To jest w dzisiejszym odcinku ważne. Lód. I to jest tutaj to zwierzę. Są dwa. Dobra, są dwa. Więc można to wymienić. To jest ważne, żeby tego zwierzętka tam nie mieć, tego dinozaurka. Jak są dwa, no to lecimy tutaj z nim z wymianą. Nie ma żadnego... O, na niego jest bonus jakiś. Tutaj żadnych premii, nic nie dostajemy, widzę z tego. Nie wiem, czy tutaj wpadły jakieś dinozaury właśnie, które chcę wymienić. O, właśnie to, żeby mi tutaj też nie zawadzało. Też to zaraz wymienimy. No i chyba nic więcej. Tutaj sklepik. On będzie do skompletowania. Ile tu skompletowanie tego? Dobra. Śmieszna cena. Więc skompletujemy sobie to zaraz. Patrzę, tutaj jest sklepik, ale i tutaj też jest sklepik. Mamy dwa sklepiki, fajnie. Ale powiem wam, no skompletowanie ich teraz raczej jest niemożliwe. Dlaczego? Bo zobaczcie tutaj. Mamy skrzyneczkę taką, tylko ja go muszę znaleźć, czy ja go mam. Bo ja powiem wam, no nie potrafię spamiętać tych dinozaurów, które mam, których nie mam. Pierwsze sprawdźmy sobie, to jest dżunglowy, więc dżunglowe szukamy. Dżungla, dżungla, tropiki, tropiki. No i tutaj w tropikach jedziemy, szukamy. No i z tego by wyglądało, że to jest ten? To jest ten, czyli go nie mamy. Tak by to wyglądało, nie? Że go nie mamy. Jeszcze sobie sprawdzimy tutaj. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Tak. Tropik. Dobra, damy wszystkie. Tylko te, bo jeszcze nie wszystkie są postawione. No i co? I nie mamy go. A tutaj nam pokazuje wszystko, tak? Tutaj Jury nie mamy. Epoki lodowcową, epokę lodowcową mamy. Ale tam są same Aha, nie, to nam pokazuje same z tego. Dobra, to nam automatycznie rozdziela, czyli jak dałem tutaj tropiki i tutaj go nie ma, no to ja go nie mam. Tak to wygląda, że ja go po prostu nie mam, tego dinozaura. Tak mi się wydaje. On jest niebieski, no, raczej nie niebieski, ja już kolorów nie rozróżniam po świętach. On jest żółty. Żółty i ja sobie jeszcze sprawdzę tutaj, nie w skrzyneczkach, tylko w kartach, bo to też jest ważne, że może być, że on jest po prostu w kartach gdzieś nieposkładany, a ja go machnę drugi raz. Sprawdzamy sobie karty, dokładnie sobie sprawdzamy karty. Ja ich tutaj tych kart mam masę. Powiem wam, nawet chyba bym był zdolny to wymienić wszystko, ale jak mi będzie potrzebne, to wymienię. Po prostu, żeby mi zostały tylko tutaj dinozaury, nic więcej. Dobra, ale to z tego widzę, że go nie mam. Dobra, mamy 60 co skrzynek, więc powiem wam tak, no trochę przyciągnę po tych skrzynkach. O. No i powiem wam, na tego nie ma co szaleć, szkoda kluczyków, mamy to co chcemy, więc dobra. Ja sobie tutaj otworzę więcej tych skrzynek, żeby nie było. Trochę mi tak nie w nos dawać tutaj 9000 na jednego. Jest drugi, ładnie. No i tutaj też jest do wymiany, ładnie. Przynajmniej po 4, żeby otworzyć sobie. Dobra. Tutaj jest nieładnie, już idą kluczyki. Nieładnie. No bardzo nieładnie. Dobra, jest. Odbierz. Ile tu będzie zrobienie go kosztować teraz? Mamy skompletowanie. No 6000, no to i tak powiem wam dużo. I tak dużo, licząc, że muszę jeszcze otworzyć tych skrzynek więcej. Więc powiem wam, no przyszaleję po prostu z tym. Gorzej jak mi się kluczyki skończą. To już będzie wtedy będzie faktycznie problem. Mam 4 kluczyki, czyli na jedną skrzynię. No nie fajnie, powiem wam, nie jest fajnie, bo kluczyków jest bardzo mało. Kluczyków jest bardzo mało. No i tu już idą kluczyki znów. No i tu będą chyba koniec kluczyków. No, wyużyłem wszystkie kluczyki i udało mi się pozbierać jednego. No nie jest dobrze, nie jest dobrze, powiem wam, nie jest za ciekawie. Monetek mamy tyle, raczej muszelek mamy tylko 45, więc to też jest ryzyko. Tutaj te wszystkie mam, więc ja bym to chciał wymienić. Tego też mam. Wszystkie te dinozaury po prostu stąd wymienić, które mamy. Żeby one mi tu nie zawadzały, nie mieszały się z tymi, które nie są poskładane.
Tego też raczej mam. Ten też powinien być. Ten też powinien być. Dobra, wymienić to, żeby nam się to nie mieszało. No i teraz ile będzie poskładanie jego nas tutaj kosztować? No pewnie z samego przodu, bo on ma najwięcej. Tu jest skompletowanie. No dobra, 2000, no to jedziemy. 2000 nas to kosztowało, mamy jednego. No i teraz muszę co najmniej jeszcze jednego otworzyć i zdobyć. No i tu będzie już ciężko, bo już nie mam kluczyków. I akurat się udało. Dobra, jeden jest. Jeden jest, więc nie jest źle. Jeden jest. Jeszcze mam tych skrzyneczek, jeszcze chciałbym parę otworzyć, żeby sobie trafić. No i niestety nie mam. No i powiem wam, tu już chyba nie otworzę po prostu, bo no muszę zostawić sobie na coś innego, więc otworzę jeszcze ze 4 skrzynki. Jeżeli nie trafię nic, no to niestety... Dobra, udało się. Dobra. Kolejna skrzynka. Niestety. Kolejna skrzynka. Dobra, jest. I tutaj też mamy. Dobra, jest. Otworzę jeszcze jedną skrzynkę, w razie czego. O, mogłoby się to trafić wszystko. Dobra. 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 Pięknie. Powiem wam, to jest pięknie. To się pięknie trafiło. To mi się podoba aż. To się aż pięknie trafiło tutaj wszystko. Odbieramy. No i dobra, więcej nie będę szalał. 4. Tego mamy, więc wymiana. To na pewno też wymiana. 1000 przybędzie nam. Tego mamy, więc wymianka. Tego też mamy, więc wymianka. Tego też mamy, więc wymianka. O, ładnie. No i dobra. I tu już mamy 4 do skompletowania, to już nie powinno być takie drogie. 4000. Ja poczekam, może aż będzie jakiś rabat. To jeszcze mi się to zrabatuje, to wtedy go poskładamy. Już mamy dobrze, 4. Jeszcze w sumie dwie skrzynki można by było i będzie za darmo. A wiecie co? Już mamy 50 tych skrzynek. Może się akurat trafi. No akurat się nie trafił. Próbujemy go całego poskładać z tych skrzynek. Dobra, jest. Jeszcze jedna część i będzie calutki, nie? To będziemy jak możemy.
No i jest, calutki. Calutki za darmo. To tutaj powymieniamy i dodatkowo nam karty wpadają, znaczy te kupony, kryształki, czy jak to tam zwał, jak zwał. Wszystko wymienimy. No i ten jest do skompletowania, skompletować. Gratulacje za darmo. Pierwszego chyba jakiego udało mi się poskładać skrzynek. No to mamy jednego, mamy jednego, powiem wam, mamy jednego. Ale co tu jest dalej? No nie mamy już kluczyków, a zobaczcie, tu są jeszcze dwa, które muszę otworzyć. Tutaj sobie nie mogę pozwolić na pomyłkę, tylko dwie skrzynki i nie mam ani jednego tego. Więc tutaj muszę już kluczykami otworzyć, jeżeli nie trafię. No i bardzo mnie to boli, że tak muszę zrobić, bo to jest bardzo trudne. O, tego też nie mam. Ładnie jakby się trafił. Ej, ładnie jakby się trafił. Tego też nie mam. I? I? I mamy tego. No nie, ale ja tego też chcę. Bo go nie mam. Ja go chcę. Dobra, ile te kluczyki kosztują? Za 39, 10 kluczyków. No to jedynie, no powiem wam, no jedynie takie coś zrobić. No nic więcej nie zrobię. 10 kluczyków. Z całe moje wszystkie muszelki, jakie zbierałem, to zniszczę tutaj. Ale 5 kluczyków, jak mi braknie na tamte skrzynki, a 8 bym potrzebował, tak? Na dwie skrzynki. No nie, no muszę to kupić. Muszę to kupić i liczyć, że trafię za pierwszym razem. Niestety. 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 Ja cię kręcę, 4 kluczyki na jedna skrzynia. No bardzo mi się to nie podobało. Bardzo mi się to nie podobało. Teraz muszę tego skompletować. 10 tysięcy. I nie jestem w stanie już nazbierać kolejnych 10 tysięcy, powiem wam. Bo musiałbym mieć kolejne 10 tysięcy, żeby poskładać tego drugiego. Czyli musiałbym wymienić wszystko, co mam praktycznie. I ja nie wiem, czy jestem w stanie uzbierać tutaj znów 10 tysięcy. Ale mamy 5 tysięcy już. Poczekajcie, tu mamy tego. Czy ja nie mam czasem... Tutaj jest jeden. Chętnie bym go wymienił. Zaraz to zerkniemy. Może, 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 może. Co tu mamy do powymieniania? Już mamy po 250 parę sztuk. To jak jest parę sztuk po 250. No po stówce już idą coraz gorsze. Po 50. Ale mamy trochę kasy, trochę można będzie kupić. Już nawet tych zwykłych nie będę wymieniał, tych za 5 czy 10, bo to się po prostu mi nie opłaca.
Wymienię jeszcze wszystkie niebieskie. Zobaczymy, tu są po 3, więc wymienię. Więc nam to 150 da, więc całkiem fajnie. Całkiem fajnie, 6000 mamy. No, bardzo słabo to idzie. Nie wiem, no, raczej nie nazbieramy. Już nam idzie po 5, no to po 20 nam to daje, bardzo słabiutko. Wymienimy wszystko, ale i tak nie wiem, czy damy radę uzbierać taką ilość. 7000, 3000 potrzebujemy nazbierać. 3000, no niestety wymienić byśmy musieli bardzo dużo rzeczy tutaj. Tu mamy jeszcze jedną niebieską. Po 25. Nie, domku nie chcę wymieniać. Znaczy sklepu nie chcę wymieniać. Tutaj mamy po 25. No te są bardzo tanie, więc nie wiem, czy to jest sens teraz wymieniać. Nie mamy, tu mamy jeszcze wybieg jakiś, to będzie 250. O, ładnie, pociągło. No i tutaj nie mamy już nic do wymiany, co byśmy mogli wymienić. No wszystko musiałbym te karty pojedyncze wymieniać tutaj. Dobra, teraz muszę popatrzeć, czy ja otworzyłem drugą... Nie, to będzie tutaj widział. Drugiej skrzynki nie otworzyłem, tak? Jednego poskładałem, tak? Jest poskładany, dobra. Czyli muszę otworzyć drugą skrzynkę i modlić się, żeby go trafić. W 4 strzałach. Sklepik. Jest. To by się mogło trafić. Niestety. Niestety, niestety nic fajnego się nie udało trafić. Ale udało się trafić po prostu dinozaura, którego mamy. No i sklepik. Sklepik się zawsze przyda. 2,5 tysiąca nam brakuje. 2,5 tysiąca nam brakuje. Spróbujemy otworzyć teraz tą skrzynię i zdobyć tego. I tu potrzebujemy 10 tysięcy, żeby go poskładać. Nie mamy nic więcej w tych dwa sklepy, trzy sklepy, cztery sklepy. Ja cię kręcę. To jest pewność, że trafimy jakieś sklepy. O, trzy sklepy i to, no nic nie możemy wymienić. No ale elegancko, no mamy kolejne sklepiki. Dołożymy sobie sklepików i będzie elegancko. No i teraz byśmy musieli uzbierać 10 tysięcy. Więc no nie wiem. Potrzebujemy 2,5 tysiąca, nie wiem, kupię 10 skrzynek i otworzymy te 10 skrzynek. Tylko nie satysfakcjonuje mnie otwieranie takich właśnie, takich zielonych tych, bo tego trzeba masę sprzedać, żeby uzbierać tam 1000, więc to mnie tam nie za bardzo pociesza, jeżeli będą takie wypadać. Ja bym tam minimum, minimum niebieskie. To jest minimum, a tu widzicie dwa. Najlepiej jakby fioletków wypadło trochę, żeby to troszkę podgonić.
O, ładnie, dwa. Dwa fioletki wypadły. Zaś nie ma nic z fioletków. Dobra, jedziemy następne. 5 skrzyneczek i tak szczerze powiedziawszy, może 500 się uzbiera. To jeszcze nam będzie brakować 2000. Dobra, kolejne fioletki. Jeden, dobra. I co jest O! Ten by mi się przydał. Niestety, no, przydałby mi się, bo mam chyba jednego albo nie mam w ogóle. Przydałoby mi się to, no ale wiecie co, no szkoda kluczyków, no nie poluję na tego, więc szkoda kluczyków. Jakbym miał więcej tych kluczyków, to bym to bardzo chętnie wymienił. Zdobył. Albo przynajmniej bym miał możliwość kupienia kluczyków. Tutaj po 25 coś jest, to wymieniamy niebieskie. No nie wiem, minimum niebieskie będę wymieniał. Żeby uzbierać, no mamy bardzo mało. Nie bardzo nam przybyło tego w ogóle. Zobaczcie, no dalej jest 7 tysięcy, jeszcze 8 tysięcy nie nabili. To powinniśmy mieć dwa. Tak myślę, że powinniśmy mieć dwa. Dobra, sprawdzimy. Nie będę ryzykował. Nie będę ryzykował, czy mamy dwa, czy nie mamy dwóch. Po prostu sprawdzę. Sprawdzę to pierwsze. Ogień. To są te. Dobra, są. Trzeba go znaleźć i go wymienić. Dobra. 1500 brakuje. Powiem wam, muszę wymienić wszystko, co tu mamy. Wszystko, co tu mamy. To daje nam po 5, po 10, ale trzeba to wymienić. No zawsze to jest coś. Takimi resztkami, takimi okruszkami, ale musimy nazbierać te 10 tysięcy. Wszystko, co jest możliwe, musimy wymienić, żeby nazbierać te 10 tysięcy. No, nie ma innego wyjścia. Musimy się starać z całych sił, żeby zdobyć te 10 tysięcy. Każde nawet 5 to jest, nas przybliża do celu. Więc wymienimy wszystko. Jest niestety takie postanowienie, że musimy wymienić wszystko. Sami widzicie, no daje nam to bardzo niewiele. Ale lepsze to niż nic po prostu. Piąteczkami powymieniamy. Zawsze to jakieś 500 wpadnie. Nie 500, 50, 50, 50, bo na 500 to bym tego musiał sprzedać chyba ze setkę. Jakieś 50 nam wpadnie, więc zawsze to jest coś bliżej.
Mamy 8900. Ja jeszcze mam kasy dużo na szczęście. Mam dużo kasy, więc mogę tych skrzynek kupić. I nie ma problemu jeszcze z tym. Jeszcze bym ich mógł, nie wiem, może ze setkę kupić. Nie lubię, jak się to tak zawiesza. To mnie denerwuje. Coś tu jest nie do końca ten teges zrobione. I się to tak zawiesza. Dobra, no i znów widzicie, kolejna dziesiątka. Jedziemy z kolejną dziesiątką. No nic, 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 nic. Jeden niebieski. Następna skrzyneczka, jedziemy. O, same zielone. Same zielone. Ja cię kręcę. Jak będzie taki coś nam wypadać, to my te skrzynki będziemy jeszcze przez godzinę otwierać, powiem wam. Macie i nic. Drzewko, drzewko, drzewko. Nic. Jest przynajmniej niebieska. 4 skrzynki zostały. Dobra. Obym tego dinozaura miał poskładanego, żebym mógł go wymienić. Żebym mógł go wymienić. Dobra, myślę, że już będzie. Myślę, że już będzie. Myślę, że już będzie. Pewno ten jest na wymianę. To jest na wymianę. Ten jest na wymianę, żeby się już mi tu nie mieszał. Drzewko jest na wymianę. 500. Kurde, myślałem, że będzie 1000. 300 nam brakuje. Byłem pewien, że już będzie tutaj z tego wszystkiego. Ale może się okazać, że jeszcze będzie mało. Bo to takimi faktycznie drobniuszkimi ilościami przybywa. No i jeszcze jednej fioletki brakuje. Myślałem, że ta żółta będzie za 1000. Była za 500 i to mnie zmyliło. Jeszcze brakło, jeszcze brakło. Sprawdzamy tego, czy mamy... Co to jest za... To jest tropik. Tropiki, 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 tropiki. Mamy jednego. Czyli mamy jednego tutaj. Jak on się nazywa? Tapezaur. No tu on jest do zdobycia tutaj.
Nie lubię, jak się to tak wyświetla, że połowę nazwy nie widać, nie można przeczytać, co to jest. No, wydaje mi się, że to by był ten dinozaur. 6000, ale też go nie mogę zdobyć. To by się wydaje, że to by był ten. Czy ja nie mam go tu w innym wariancie albo coś, żebym mógł sobie tamtego wymienić? Zaraz tutaj popatrzymy. To jest ten nasz, nie? No i znów to tam się wyświetla tak jakoś dziwnie. No niestety nie, tu jest coś do wymiany, parę rzeczy. Ale niestety tamtego nie mamy do wymiany. No dobra. Bardzo niewiele nam brakuje. No bardzo niewiele nam brakuje. Nie wiem, dwie skrzynki. Dwie skrzynki? Nie mam nic. Może niebieski niech się trafi coś. Dobra, jest jeden niebieski. Dwie skrzynki. Będziemy to mieć. Będziemy to mieć. Jest jeden fioletek. Jest fioletek. Mamy to. Wymiana. Cyk. Cyk. 10 tysięcy. 10 tysięcy. Skompletuj. A tu chlas 12 tysięcy. To bym się załamał. Kompletujemy. 10 tysięcy. Wyzerowaliśmy kasiurę. No i teraz walka. Walka o jeszcze jedną. Walka, walka, walka o jeszcze jednego. Walka o jeszcze jednego. Mamy tego. Ja cię kręcę. Ale mamy 6 kluczyków. Dobrze, że kupiłem te 10. Dobrze, że kupiłem te 10. Bo trzeba było wszystkie użyć. Tak bym miał... No tak bym... No w sumie dałbym radę, bo bym miał... Nie, miałbym 6, to by mi brakło. Chyba tam było 6, nie, tam było 5 albo 6 kluczyków. No musiałem wszystko otworzyć. Niestety mamy to, udało się zrobić. Udało się zdobyć wszystkie dinozaury. Ja wam teraz sprawdzę, czy mam tego niebieskiego. No też mnie to ciekawi, czy mam tego niebieskiego. Jaki on jest tutaj. To jest traw trawowy. Trawa, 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 trawa. Trawa, łąka, to jest ten. I wydaje mi się, że to jest ten. Tak, tu jest niebieski i tutaj jest czerwony. Dwa warianty. Tak, różowy i niebieski. Teraz to też wymienimy już. Jak mnie to denerwuje, to już to wymienię wszystko stąd. Czyli tego niebieskiego mamy, więc można się go pozbyć stąd. Więc wymianka. Za 1000, ładnie. Za 1000 wymianka, no i ładnie. No i ładnie, zdobyliśmy jednego nowego, drugiego, tego też mamy, wymianka. Tegośmy nowego zdobyli. Więc powiem ładnie. Raz, dwa, trzy, trzy. No i tutaj Ten czwarty. Czteryśmy nowe zdobyli, więc powiem wam, no całkiem fajnie. Udało się nam zdobyć cztery nowe dinozaury z trzech skrzynek. Z trzech skrzynek cztery nowe dinozaury, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie, powiem wam, udany odcineczek. Zdobyłem wszystkie tutaj bonusowe. Raz, dwa, trzy i czwarty dodatkowy jeden, który się udało zdobyć, więc bardzo fajnie. Bardzo fajnie. No i co? No to chyba tyle. No nie, jeszcze miałem użyć tutaj tego, jakiej ja skrzynki nie mam. Po prostu ja sobie kupię skrzynkę, której nie mam. Czyli nie mam tej. Tej drewnianej, ostatniej nie mam. Czyli tej za 3000. No ta jest lepsza? Czemu ona jest droższa? Ona jest tutaj legendarna. Albo kupię sobie legendarną, bo mi tutaj jednej brakuje. Ale nie, to dwie mam. To dobra, kupię sobie tą retro. I chyba nic więcej nie damy rady kupić, jak kupię tą skrzynię. 4000 mamy. No to no w sumie mógłbym różne wziąć. Dobra, bierzemy tą. Tej nie mam ani jednej, to bierzemy tą. Zostało mi 1000 coś, nic z tym nie mogę zrobić. Szkoda, że to nie przechodzi na następne eventy. To by też było fajnie, aby to przechodziło na następne eventy. Już by się zaczynało z taką ilością. Powiem wam, ja nie dokupuję praktycznie żadnych rzeczy, no i tyle, ile mi się udało dozbierać. No nie zbierałem dokładnie, jak ten czas leci. Można powiedzieć, raz dziennie zbierałem i tylko tyle udało się dozbierać. Więcej się nie udało dozbierać, więc tak to wygląda. Jeżeli ktoś się loguje raz dziennie, no to praktycznie nie ma szans nazbierać na te tutaj dinozaury. Po prostu jest to niemożliwe, no. Więc dobra, tyle na dziś. Długi odcineczek wyszedł, ale trzeba było taki długi zrobić. Musieliśmy tyle rzeczy porobić, pomajstrować. Dinozaury nowe, więc dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapkach w górach, komentarze, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć wam!